Takie dźwięki towarzyszyły sokołowskim emerytom w całodniowej wyprawie do Warszawy, która odbyła się 18 lipca. Autokar pełen radosnych i zawsze pełnych życia sokołowskich emerytów i rencistów wyruszył szlakiem życia i twórczości Fryderyka Chopina. Wycieczka rozpoczęła się spacerem spod pomnika Nieznanego Żołnierza, gdzie kiedyś znajdował się Pałac Saski. O dalszym przebiegu wycieczki opowie Elżbieta Wojciechowska-Pasek, sekretarz Zarządu Związku Emerytów i Rencistów w Sokołowie Podlaskim.
Z placu Piłsudskiego widzieliśmy kopułę kościoła ewangelicko-augsburskiego, gdzie młody Chopin koncertował na instrumencie zaprezentowanym rosyjskiemu carowi Aleksandrowi I podczas koncertu w maju 1825 roku. Potem widzieliśmy Pałac Prezydencki, kiedyś Pałac Radziwiłłów, zwany też Namiestnikowskim. Na ścianie pałacu jest tablica upamiętniająca pierwszy publiczny koncert ośmioletniego wówczas artysty. Przechodząc dalej krakowskim przedmieściem widzieliśmy budynek Warszawskiego Towarzystwa Dobroczynności, obecnie siedziba Caritasu, Pałac Czapskich, obecnie siedziba Akademii Sztuk Pięknych, Pałac Kazimierzowski, obecnie siedziba Rektoratu Uniwersytetu Warszawskiego, Kościół Sióstr Wizytek, Kościół Świętego Krzyża i Pałac Ostrogskich. Wszystkie te miejsca w różny sposób związane były z Chopinem. Krakowskie Przedmieście i najbliższa okolica to otoczenie życia kompozytora. Tu spędził swoje pierwsze 20 lat życia. Tu mieszkał, uczył się i koncertował. W kościele Świętego Krzyża spoczęło jego serce, a w Pałacu Ostrogskich mieści się Muzeum Chopina. Spacerując po tych miejscach spotykamy tablice pamiątkowe i grające ławeczki chopinowskie. Ławeczki wyznaczają szlak Fryderyka Chopina od muzeum do Placu Krasińskich. Czarny, polerowany granit siedziska kojarzy się z czernią fortepianu. Na wierzchu prosty plan szlaku chopinowskiego. Wystarczy wcisnąć przycisk i możemy posłuchać fragmentu jednego z utworów kompozytora.
Jako że w tym roku obchodzimy 200. rocznicę urodzin Fryderyka Chopina, w każdym zakątku Polski organizowane są koncerty i spotkania mające zbliżyć ludzi do twórczości kompozytora. W Warszawie otwarto nowoczesne multimedialne muzeum mieszczące się w Pałacu Gnińskich Ostrogskich. Każdy, kto tylko zapragnie znaleźć się choć na chwilę w zaczarowanej krainie muzyki kompozytora, ma taką szansę.
Skorzystali z niej również sokołowianie. Elżbieta Wojciechowska-Pasek nie kryła swego zachwytu i zaszczyciła słuchaczy radia barwnym opisem tego, co można było zobaczyć w Muzeum Chopinowskim.
Są tu autentyczne pamiątki, ale ekspozycję dominują nowoczesne urządzenia, dotykowe ekrany, kabiny i pulpity ze słuchawkami. Muzeum składa się z kilku sal, m.in. dziecięcej, młodszych lat Chopina, sali warszawskiej, sali poświęconej kobietom kompozytora, jego podróżom po Europie. W sali warszawskiej w specjalnych kabinach możemy wysłuchać jednego z utworów skomponowanych przed wyjazdem kompozytora z kraju. W sali poświęconej kobietom możemy poznać historię znajomości z George Sand, z Delfiną Potocką, relacje z siostrami i innymi paniami. Możemy obejrzeć autentyczne pamiątki, np. serwetkę George Sand z wyhaftowanym monogramem Chopina. W muzeum wszechobecna jest muzyka. Możemy jej posłuchać dotykając ekranu, otwierając szufladę czy kładąc nuty na instrumencie. Muzeum jest inne od tych, jakie dotychczas widzieliśmy. Każdy może się czegoś dowiedzieć, nawet jeśli nie jest melomanem.
Mimo że tego dnia temperatura na dworze wynosiła niemal 30 stopni, emeryci i renciści byli niestrudzeni i na zakończenie swej przygody z Chopinem wzięli udział w koncercie muzyki chopinowskiej w Ogrodzie Botanicznym w Powsinie. Był to koncert Muzyka i Róże, który odbył się w ramach Międzynarodowego Festiwalu Pianistycznego Floralia Muzyczne.
Grała pani Katarzyna Kraszewska, młoda, zdolna, piękna artystka. Pianistka grała na tarasie dworku Fangorów. Zasłuchana publiczność siedziała w otoczeniu krzewów ozdobnych wiekowych lip i dębów. Po koncercie oglądaliśmy kolekcję róż. W ogrodzie w kilku miejscach zgromadzono ponad kilkaset odmian róż. Był też krzew odmiany o nazwie Fryderyk Chopin. Niestety kwiaty miał obcięte.
A ja mam nadzieję, że sokołowskim emerytom i rencistom nikt i nic nie zdoła podciąć skrzydeł i nadal będą zwiedzać, podróżować i po prostu żyć pełnią życia, tak radośnie jak dotychczas. A kolejna wycieczka już w sierpniu, tym razem do Krakowa. Z Sokołów, Katolickie Radio Podlasie, Karolina Skibniewska.